Dzisiaj testuję kamerę w terenie, czyli zabrałam Was ze sobą na spacer. Jeśli się uda, będzie mnie widać i słychać, to częściej będę Was zabierała na spacer. Dlaczego? Dlatego, że postanowiłam sobie jakiś czas temu, że będę się tutaj dzielić wszystkim, co mi pomaga, co pomaga mi myśleć pozytywnie, co sprawia, że chce mi się wstawać i że zasypiam spokojnie, radośnie. Pytacie, czy ja naprawdę mam takie pozytywne nastawienie zazwyczaj? I czy to oznacza, że nie mam problemów? Odpowiedź na pierwsze pytanie brzmi tak. Na drugie? A znacie kogoś, kto nie ma problemów? Powiem więcej. Myślę, że liczba problemów, z którymi musiałam sobie poradzić w życiu i z którymi nadal czasami sobie radzę lepiej lub gorzej, sprawiła, że doszłam do wniosku, że pozytywne nastawienie bardziej pomaga je rozwiązać niż zanurzanie się w smutku czy lęku. Nie chodzi o to, żeby mieć zawsze minę radosnego głupka leśnego, ale chodzi o to, żeby nie dać się sprowadzić na samo dno dna. Nie dać sobie pozwolić wejść na głowę krytyce, złym myślom, czy wszystkim, którzy chcą nam powiedzieć, że jesteśmy w beznadziejnej sytuacji, a bardzo często jedną osobą z tych wszystkich jesteśmy my sami, kiedy sobie dowalamy. To nie pomaga. Różne są problemy. Dla jednego tym problemem jest to, że czegoś nie dostał, dla kogoś innego to, że ciężko choruje. Ale nie można oceniać, co jest duże, co małe. Różnie przeżywamy różne historie i różnie sobie z nimi radzimy. Natomiast wtedy, kiedy z życzliwością, z pozytywnym nastawieniem podchodzimy do świata, to trochę działa jak magnes. Świat nam tym samym odpowiada. Im więcej mamy wokół siebie takich ludzi, którzy też się potrafią uśmiechnąć, powiedzieć, jutro też będzie dzień, albo jeszcze dzisiaj do ciebie zadzwonię, coś miłego ci powiem, tym łatwiej nam budować to, co jest cholernie ważne, czyli poczucie własnej wartości, taką zdrową pewność, że wszystko jest ze mną w porządku, nawet jeśli popełniam błędy. A kto ich nie popełnia? A czy znacie kogoś, jedną osobę z tych, które tak często krytykują i wylewają na kogoś swój żal? Czy którakolwiek z tych osób jest osobą, która nie popełnia błędów? Musicie się przyzwyczaić, że jak będziecie w życiu działać i robić, będziecie oceniani i krytykowani. Ale jeśli będziecie patrzeć na siebie z życzliwością i życzliwość dawać światu, to tak dużo tego do was zwróci, że ta krytyka będzie prawie nieważna. Że sami zadecydujecie, czy chcecie ją rozważyć, czy nie. Bo dokładnie to się powinno robić z opiniami innych. Nieraz mówię o tym, że opinie innych na życzenie. Jeśli cię proszę o zdanie, powiedz mi, co robię źle. Ale może dzisiaj mam tak kiepski dzień, że nie chcę słuchać, co źle zrobiłam.
Bądźmy tutaj dalej. Tak bardzo mnie cieszy, że liczba osób, które myślą podobnie i cieszą się z tego, że może być sympatycznie, miło, że można się wspierać, jest coraz większa. Nawet jeśli niektórzy uważają, że to puste, słabe albo mało inteligentne, to ja szczerze powiedziawszy chcę być dalej taka mało inteligentna, pusta i słaba, ale uwielbiam życzliwość ludzi, a czasami jak mi jest naprawdę źle i mój problem jest taki, że wiem, że potrzebuję czasu, żeby go rozwiązać, wychodzę na ulicę i po prostu się uśmiecham do ludzi. Czasami tylko na nich patrzę ciepło. Jeśli dostanę w odpowiedzi 2 lub 3 uśmiechy, to jest mi łatwiej potem wrócić i zrobić to, co i tak muszę zrobić. A życie toczy się dalej. I każdego z nas będzie miało jasne i ciemne strony. Patrząc w jasną, łatwiej nam pokonać ciemność. Do zobaczenia na następnym spacerze.